Witam, mam na imię Maria i dzisiaj opowiem, w jaki sposób zrobiłam tą moją bluzeczkę. Robiłam ją od dołu, tutaj reglanem do góry, z włóczki Drops Belle z trzech kolorów. Z koloru 24, 03 i 02. Trzy motki 24, trzy motki 03 i poszło mi tutaj na górę jakiś tak koło trzech motków 02. Mówię około, dlatego że tych 02 miałam 4,5 motka i teraz patrzę z boku, na biurku został cały motek. Nie ważyłam tego drugiego, z którego rozpoczęłam, ale nie cały, może pół, może troszeczkę mniej niż pół mi z niego zeszło, więc siadam za chwilę do biurka i opowiem, w jaki sposób go zrobiłam. Pierwszy raz robiłam w ten sposób sweterek od dołu do góry i reglanem. Fajnie tutaj wygląda, tutaj się ładnie układa pod pachą. Pomocowałam już wszystkie nitki, muszę go jeszcze wyprać, zablokować. Jest tutaj bliżej szyi w porównaniu z tym wcześniejszym sweterkiem, który robiłam od góry do dołu, ale też ma tutaj o wiele mniej oczek pod szyją. Także siadam i opowiadam, w jaki sposób zrobiłam. Teraz opowiem o tym moim sweterku, który przed chwileczką żeście widzieli. Najpierw jego wymiary podam. Tutaj mierzony na płasko jak leży, od boku do boku ma 62 cm. Na wysokość tutaj od brzegu, od ramienia do dołu ma też 62, a tutaj mniej więcej od tego środka podkroju do dołu ma 60. Ten otwór na głowę tutaj ma 25 cm, leżąc tak na płasko. I tutaj reglan ma mój 30 cm. I jak zaczynałam robić ten sweterek? Na druty numer 3,5 i wszystkie ściągacze są robione na drutach 3,5 ściegiem francuskim. Tutaj rękawki i ten dół zaczynałam od pierwszego rzędu i to były oczka prawe, następny rząd oczka lewe. Jedyna różnica, że ten ściągacz tutaj pod szyję zaczynałam od oczek lewych. I w ten sposób tutaj przerobiłam, nabrałam 261 oczek. Przy pierwszym przerabianiu pierwsze i ostatnie oczko połączyłam w jedno i dzięki temu później miałam 260 oczek na drutach. Przerobiłam 10 rzędów tym ściągaczem, później robiłam dalej. Dla ciekawostka taka, po zrobieniu pierwszego Po przerobieniu pierwszego motka z tej włóczki 24 miałam 7,5 cm zrobione. Dołączałam, jeżeli w danym kolorze, to dołączałam gdziekolwiek, ale jeżeli dołączałam następny kolor, to dołączałam na środku tyłu. I dlatego mi na przykład tego 0, jakiego 0? Tego koloru 24 zostało tyle, dlatego że ta resztka nie starczyłaby mi na przerobienie dookoła, a ja zaczynałam i początek robótki, ten ogonek, nitka od nabierania, to wszystko było na środku tyłu i dlatego dołączałam każdy kolejny kolor na środku tyłu, żeby to równo wyglądało, żeby nie było widać, gdzie są łączenia, bo jakbym w innym miejscu, to już by było widać, że tam jest dołączony inny kolor. Także wyrobiłam te trzy motki tego 24, później zaczęłam robić tym kolorem 03 i będąc w trakcie tego drugiego motka z tego koloru 03 zrobiłam rękawki. Nabrałam na rękawki po 84 oczka. Najpierw zrobiłam jeden, później dołączyłam do mojej robótki, zrobiłam drugi, dołączyłam do mojej robótki i w ten sposób wyrobiłam do końca drugi motek i kolejny, później ten trzeci. Z tego trzeciego właśnie robiłam sobie te rękawki. I jak zrobiłam te rękawki, miałam dorobione to dookoła, zrobiłam sobie, ja może wezmę ten mój sweterek, będzie mi łatwiej. Jak dołączyłam te rękawki tutaj, to przerobiłam najpierw 10 rzędów, mając te znaczniki, tak jak mam nadzieję, że to w filmiku tam mówię, ale te znaczniki w tym miejscu, jak tutaj wydzieliłam sobie te 8 oczek, gdzie było dołączone ten mój rękawek, a reszta była już tutaj na tą robótkę, to w tym miejscu tu miałam znaczniki z jednej strony, z drugiej strony i to były znaczniki już od reglana, więc przerobiłam tu 10 rzędów, nic nie odejmując, a później zaczęłam odejmować z każdej strony. Ja to sobie robiłam w ten sposób, że znacznik był po środku. Jak miałam po środku ten znacznik, to dałam sobie później jedno oczko w prawo, jedno w lewo, następne znaczniki. Także miałam dwa oczka nienaruszalne reglanowe, a tutaj te z boku były oczkami, gdzie odejmowałam. I odejmowałam tak 33 razy co drugi rząd. Jak tak poodejmowałam sobie te 33 razy co drugi rząd, to miałam później 132 oczka. A mi zależało, żeby tutaj pod szyją, jak zrobię, to żeby tu kończąc mieć 120 oczek. Czyli tu do tego miejsca musiałam jeszcze odjąć 12 oczek, dlatego jak na reglany ostatni raz odjęłam i przerabiając jeszcze jeden rząd, tak jakby wyrównując ten odejmowany reglan, to tu na środku, od środka zaczęłam liczyć i co 11 przerobiłam 11 oczek, dałam znacznik, przerobiłam kolejne 11, dałam znacznik i w następnym rzędzie jeszcze raz zrobiłam rząd oczek prawych i sobie przed znacznikiem zamykałam, z dwóch oczek robiłam w jedno, czyli 12 razy 12 oczek zmniejszyłam i wtedy miałam 120 oczek. Przeszłam na druty 3,5 i tu zaczęłam robić oczkami lewymi. I w ten sposób, robiąc 10 rzędów, kończyłam na oczkach prawych i później zamykałam dookoła, robiąc też oczka prawe i taki fajny łańcuszek mi tu powstał dookoła. W ten sposób do góry. Jak tutaj sobie nabrałam i pierwszy rząd przerobiłam, dałam sobie znaczniki. Jeden tu na środku, gdzie zaczynałam, i później co 65 oczek, czyli na każdy bok i zaznaczyłam sobie środek przodu. Teraz mam tu już przerobione na wysokość 34 cm i będę robiła rękawki. To ma być odwrotność tej bluzki, którą przedtem robiłam, tylko bez tego ażurowego wzoru u góry na tym karczku. Na rękawek nabrałam 84 oczka i też przerobiłam na okrągło. Tutaj jest ten środek tyłu, tu sobie tak nitkę przekładałam, tą co mi zostawała z tego nabierania, dość długa, żeby sobie zaznaczać środek. I też przerobiłam 10 rzędów tym ściegiem francuskim, czyli rząd prawych, rząd lewych i tak na przemian. 10. rząd kończy się na rzędzie lewych oczek. Ten dół robiłam na drutach 3,5 i tu robiłam na drutach 3,5. Zatrzymałam się teraz na etapie środek tyłu i chciałabym tutaj włożyć ten pierwszy rękawek. Także ja sobie, jak tutaj mam ten środek, ten bok mój zaznaczony, od środka tyłu 65 oczek ten bok, to sobie zaznaczyłam 4 oczka w tą stronę i 4 oczka w tą stronę znacznikami. I to będzie mój ten bok pod pachą i będę wrabiała w to ten mój rękawek.
Czyli zacznę 4 oczka tutaj wrobię, połączę i zamknę. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, zaraz w czasie robienia po prostu mi to wyjdzie. I tutaj będzie drut później szedł tędy i tędy dookoła przez ten rękawek i dalej przez przód. I następny później rękawek. Także ja dochodzę do tego momentu, do tego znacznika i zaraz będę próbowała wrobić ten rękawek. Wiem, że to jest drut do warkoczy, ale spróbuję po prostu nabrać jedno z tego drutu z dołu i drugie z tego drutu, co mam zrobiony ten rękawek, na przemian te oczka, żeby je zamknąć. Zobaczę, jak mi to wyjdzie. Tu jest tak, czyli biorę to i to, to i to, to i to, to, to. Ściągam znacznik ze środka. Przeliczę teraz oczka, które tu mam, czy jest ich 8. 2, 4, 6, 7, 8. Zgadza się. Teraz jeszcze 4 z tego. Tu i tu. To jest mój pomysł. Nigdzie tego nie widziałam. Może ktoś tak robił. Patrzyłam na filmiki, czy są jakieś takie na ten temat. I to jest ten. I to bym musiała zamknąć. I najlepiej by było nie tą nitką główną, która jest od tej mojej robótki, tylko tą nitką tutaj. Jak to zrobić? Nie wiem. Szczerze nie wiem, ale zaraz sobie pożyczę ten drut 3,5. Kombinacja alpejska, żeby mi to nie przeszkadzało, żeby mi to nie poginęło. Mam od tego rękawka. Muszę to zamknąć. Biorę dwa oczka pierwsze razem, zamykam, przekładam. Następne dwa i to moje zamkniętego, czyli trzy oczka w tej chwili razem. Znowu następne dwa i to moje z poprzedniego zamkniętego, czyli trzy oczka razem.
Jak nie, zaraz będę pruła i poprawiała. Ostatnio w pruciu to mam chyba lepszą wprawę niż w robieniu, no ale można było zamknąć te oczka i później to zszyć. Oczywiście można było i tu, i tu zamknąć, dołączyć tamte dookoła i zszyć, jak ktoś chce, ale ja chcę wypróbować taki w ten sposób. Z tego co wiem, to nie zawsze to, co mam w głowie, jaki mam pomysł, nie zawsze się sprawdza. No niestety, metoda prób i błędów. Ostatni raz. Ten mój pomocniczy drut się przydał. Teraz chcę zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo dobrze to wygląda, te 8 oczek. Ale tak, tu mam to jedno oczko. Będzie przerabiane. Ja sobie na razie założę na ten tutaj drut od rękawka. I teraz, skoro to już mam, to sobie odplączę nitki, bo ich mam pełno. Teraz mam tak, tą robótkę, gdzie tutaj miałam tą jedną połowę tyłu. Jakaś nitka mi tu przeszkadza. Ta. Za dużo. Stop. Poukładam, zaraz pokażę, co dalej. Jak tutaj miałam ten znacznik, te 4 oczka od środka, to sobie ten znacznik to zostawię, bo on mi się przyda później na reglan, na wyznaczenie reglanu. Teraz przerabiam z tego drutu tu, z tego 3,5, ten rękawek, ten mój mankiecik, przerobię razem dalej na okrągło, na ten jeden drut, gdzie wyląduje cała moja robótka. Tu na pewno pewnie zostanie dziurka, którą trzeba będzie później zaszyć i tu się kończyło 10. rzędem oczek lewych. Przerabiam teraz same oczka prawe. Doszłam tutaj do końca. Tu mam ostatnie oczko tego mojego mankietu plus to oczko z tych zamykanych oczek. I ja je przerobię razem w jedno oczko. Tu jest ta nitka. Ja ją obetnę, żeby mi nie przeszkadzała. Później zużyję to do zaszycia dziurki, która się ewentualnie tu pojawi, tylko żebym nie obcięła niewłaściwej. No tak to jest. Nie to. Ach, To jest ta od tego motka. Kawałek i sobie zostawię. Dam tutaj mój znacznik na koniec i przechodzę teraz do przodu tej mojej robótki, aż dorobię tutaj do następnego znacznika i następny rękawek sobie połączę. Nim go połączę, to i tak muszę zrobić na tych drutach 3,5, które w tej chwili mam już odłożone, ale tutaj sobie dojdę najpierw do środka przodu, a później do tego znacznika. Tutaj mam dołączony jeden rękawek. Tu jest środek przodu. Doszłam tutaj do boku, gdzie mam zaznaczone te 8 oczek, które powinnam połączyć z tą moim mankietem razem. I ten mankiet jak? Tutaj w środku mam lewą stronę, tu mam prawą, więc prawa do prawej. Biorę sobie ten mój dodatkowy drut, ściągam tutaj sobie ten znacznik, przekładam. I jak mam te 10 oczek tego mankietu, o, i już bym źle zrobiła właśnie. Lewa strona w środku. Dobrze mówię. Później tu i tu, tak. Pilnuję, żeby mi tu nie... Może sobie tak przeciągnę, żeby nie zwiało. To tu mi uciekły oczka te dwa. Nitkę sobie trzymam z tej strony i będę przekładała oczko z tej, oczko z tego druta. Na przemian, tak ja aż ściągnę 8 oczek tu i 8 oczek tutaj. Tak jak przedtem robiłam. Przy tamtym rękawku. Tu ten znacznik z połowy pod pachą, tam. I ostatni raz. Znacznik na razie sobie odłożę na bok. Przeliczę, czy mam tu 16 oczek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. I muszę teraz te oczka tutaj zamknąć. Pożyczę sobie ten drut, ten 3,5. I tak jak przedtem zamykałam, tak samo zrobię teraz. Pierwsze dwa oczka razem. Ja je przerabiam na prawo. Przekładam to oczko tutaj i teraz biorę następne dwa plus to moje przełożone, czyli 3 oczka. I następne 3 oczka teraz będą razem.
I następny. O, dodatkowy drut odkładam. To oczko przełożę tutaj do tego mojego rękawka. Później zrobię, jak będę przerabiała teraz dookoła, to te oczka dwa razem. Nitkę tylko troszkę zaciągnę. I przechodzę. Tutaj jest ten mój drut rozmiar 4, którym cały czas nakładam następne oczka. Tu mam ten mój znacznik, będzie mi wyznaczał oczko reglanowe. I teraz przerabiam dalszą część rękawka tą włóczką, którą robiłam tu cały czas dookoła, nie tą rękawkową. I przechodzę, tu było na 3,5, na druty czwórki i robię prawe oczka. Tu na pewno też powstanie dziurka, którą trzeba będzie później zaszyć, ale to dopiero się okaże, jak będzie dalej przerobione, że przechodzę tu do końca tego mojego rękawka, przerzucę go na tą moją robótkę. I tu już się kończy moje przerzucanie tego mankietu. Ostatnie dwa oczka, czyli to pierwsze z tych zamykanych, ostatnie z tych zamykanych i ostatnie z tego rękawka. Wiadomo, że ono jest naciągnięte, bo tu się długo przerzuca. Teraz muszę znacznik, gdzie ja go wcisnęłam. Tą nitkę od tego mojego mankietu, co robiłam, obetnę, żeby mi nie przeszkadzała. Usunę. Dam znacznik, bo przyda się. I teraz muszę przerobić tutaj ten tył dalej dookoła. Ja dojdę tutaj do połowy tego tyłu. Przerzucę sobie to na druty też czwórki, ale na dłuższej żyłce, na setce, bo tutaj mam 60 i jest już dość ciasno. Tutaj w ogóle ten kawałeczek Też będzie ciężko przerobić, bo jest ciasno, ale kto nie, jak nie ja. Także zaraz zerknę w opis, bo mam przewidziane ileś rzędów zrobić. Już zerknę w opis. W tej chwili na drutach, łącznie z tymi moimi rękawkami, mam mieć 396 oczek. I teraz tutaj zrobię do tyłu, do środka tyłu, bo tu jest mój początek i koniec robótki. Jak zrobię do tego momentu, później zrobię jeszcze 6 rzędów dookoła i wtedy zacznę zmniejszać tutaj w tych miejscach reglanowych 32 razy co drugi rząd. Mam tutaj tą moją robótkę. Przerobiłam już 10 rzędów tutaj nad rękawkiem, czyli cały czas dookoła łącznie 10 rzędów. Tu jest pierwsze moje zmniejszanie na reglan. Pokażę, jak to będę robiła. I zaplątałam sobie nitkę, przekładając tu. Tu mam ten mój znacznik. Jedno oczko przed znacznikiem zostaje nieruszone i drugie po znaczniku. Ja tu zaraz przełożę inaczej albo od razu. Ten znacznik później wyjdzie stąd. Oczko przed znacznikiem sobie zaznaczę. O, i drugie oczko po znaczniku. To będą oczka tak zwane nienaruszalne, których nie będę zmniejszać, nic z nimi robić. A zmniejszać będę przed tymi znacznikami. Ten sobie odepnę. Już nie potrzebuję go w tej chwili. Przełożę później w inne miejsce. I tak, mam dwa oczka przed znacznikiem. Przed znacznikiem, idąc cały czas robimy w okrążeniach. Przed znacznikiem biorę te dwa i przerabiam na prawo. Przekładam znacznik, dwa te nienaruszalne oczka też na prawo. Przekładam znacznik i tutaj zmniejszam tak, że przekładam to pierwsze oczko na prawy drut, przerabiam to następne na prawo i te oczko przełożone wcześniej przerzucam nad tym oczkiem w tą stronę. I później robię dalej cały przód, bo teraz mam przód przed sobą i do następnego mojego reglanu tak samo sobie włożę dwa znaczniki między te dwa oczka tak zwane nienaruszalne i będę w ten sposób zmniejszać co drugi rząd, czyli w tym rzędzie zmniejszam, w następnym przerabiam dookoła nie zmniejszając i znowu zmniejszę. I tak, także mam nadzieję, że w miarę logicznie wytłumaczyłam ten mój sweterek, w jaki sposób robiłam.
No, mi się podoba. Pierwszy raz w ten sposób robiłam w ogóle sweterek, żeby od dołu i reglan, bo normalnie taki sweterek do zszywania, gdzie się robi przód, tył i rękawki, to nieraz robiła. A tym razem coś innego, coś nowego. Mam nadzieję, że to moje tłumaczenie nie jest za bardzo chaotyczne i jest w miarę zrozumiałe. Będą jakieś nowe projekty, nie wiem, muszę pomyśleć, na razie się muszę dzisiaj jeszcze spakować, bo jutro już wyjeżdżam na tydzień. Także dzisiaj jeszcze muszę złożyć ten film, żebyście mogli obejrzeć w niedzielę. Mam nadzieję, że film się podobał i zapraszam na następny.